Hej, cześć, z tej strony Xen, witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. Dzisiaj powrócimy sobie do Sky, po raz kolejny Sky, tylko teraz, z tego co słyszałem, Sky chce być naszym przyjacielem, naszą przyjaciółką. Oj, mamy trzy piosenki aż. Trochę dziwnie nasz boyfriend wygląda z pędzlem w ręku, ale okej, lecimy. Sky versus Softy, bo to jest chyba jakiś Softy boyfriend, czy coś takiego, z takiego moda od większego. Sobie zobaczymy, jak to wygląda. A, okej, czyli dobra, zaczynamy od razu. Okej. O Jezu, ale wysoki ma głos ten boyfriend. Co jest? Aż tak? On ma chyba wyższy głos. <laughs> On ma wyższy głos od tej Sky. <laughs> Oj, o wiele większy. Ale fajnie w ogóle wygląda ten, jak on ma Pico z tyłu. To jest Pico, nie? Rude włosy, takie oczy, chyba Pico. I ten pociąg tam z tyłu. Ty, pociąg z tyłu ma tego, Boba. Bob jeździ pociągiem tam z tyłu. <laughs> Ole kurde, wysokie dźwięki. Już trzy misy skądś. Ja pierniczę, no nie wierzę. Dobra, trzeba się skupić. Skupić, a propos. Ogólnie... Dobra, to powiem wam na drugiej piosence, bo widzę, że to trzeba się skupić. O kurde. Nie sądziłem, że aż tyle tutaj będzie. To jest pierwsza piosenka, kurde. A, no dobra. Ogólnie myślałem, czy by też nie zacząć nowej serii, powrócić do Minecrafta. I możecie mi napisać w komentarzach, co myślicie o tym. Ale to nie będzie zwykły Minecraft, tylko ten... bardziej takie... Jakby to powiedzieć, granie takich mapek customowych, które stworzyli ludzie. Może się pojawią jakieś horrorowe, jakieś przygodowe i tak dalej. Myślałem, że to w miarę dobry pomysł, tak żeby powrócić do tego Minecrafta. A żeby nie zaczynać zwykłej serii zbudowania i tak dalej, to właśnie żeby coś takiego zrobić. Możecie mi napisać w komentarzach, co o tym myślicie. I czy chcielibyście takie coś zobaczyć. Bo tam wiem, że niektórzy chcieli, żeby Minecraft wrócił. <laughs> Także no jest na to szansa. No, piosenka się udała. Misów 10. No, także piszcie w komentarzach, co tam myślicie o tym Minecrafcie z custom mapek jakichś parkurowych. Może zobaczymy, co będzie tam. No i zawsze możecie zaproponować coś, jakąś tutaj mapkę czy coś. Z chęcią zobaczę. Mam nadzieję, że mi komp wytrzyma Minecrafta. <laughs> Dobra, ale skupmy się na modzie. W ogóle czemu ta... Zastanawiam mnie, dlaczego ta Sky ma opaskę na oku. Tak jakby ktoś jej wydubał to oko. <laughs> Nie chcę mówić źle, ale no tak to wygląda. Wiem, że to jest ten mod jest na podstawie fanarta, takiego jednego. Właśnie ona też miała tam tą...
opaskę. Ale zawsze mi się kojarzy, że jak ktoś ma taką opaskę na oku, to że nie ma oka. <laughs> Może nie ma, no. Kurde, ale mi się podoba ten Pico. On tak świetnie wygląda. O kurde, ale seria. <laughs> Udało się. No ten Pico wygląda tak koks. W porównaniu do tego oryginalnego, to jest niebo a ziemia. Tu maska, kurde, jakaś. Tutaj włosy zarąbiście zrobione. Kaptur. Świetne to. A boyfriend wygląda źle. <laughs> Naprawdę źle. I czemu on ma tak wysoki głos? On ma dwa razy wyższy głos od Sky. Sky! No posłuchajcie tego. <laughs> Masakra. Już pominimy to, że śpiewa do pędzla, to już <laughs> w ogóle. Masakra. No, ale to ogólnie ta seria z Minecrafta by weszła pewnie po tym. O Jezu, chwila. Weszłaby po Granny, jakbyśmy już przeszli ten chapter trzeci i tak dalej. Może wcześniej. Albo jakoś, może bym jakoś to połączył, że raz Granny, raz Minecraft. <laughs> Zobaczymy. Wszystko zależy od tego, co wy tam byście chcieli. O jest, dobra. W sumie taki poziom nawet jest spoko. Jak jest strasznie dużo klikania, ale jak jest strasznie dużo klikania, ale takiego nie za szybkiego, nie? I tak możesz po prostu płynąć na tych palcach. Tak płynnie po prostu ruszać tymi palcami. O, właśnie na przykład teraz. Tak pięknie to wychodzi, nie? To jest druga czy trzecia piosenka? Bo już kurde nie wiem. Chyba druga. Dobrze, że girlfriend... O nie, no miss. Dwa misy, kurde. Dobrze, że girlfriend tutaj nie ma, by się wkurzyła, że znowu Sky przyszła. <laughs> Może lepiej jest, że Pico jest bezpiecznie i znowu girlfriend nie zostanie ukrzyżowana przez Sky. <laughs> No ale już widzę, że Sky nie wariuje. W ogóle mi się wydaje, czy ten pociąg po lewej na maksa jest taki okrwawiony, jakby kogoś przejechał. <laughs> Bo jak on tak jedzie, to czasami tak widzę jakby takie czerwone plamy. Będę się musiał przyjrzeć zaraz. Dobra.
Boyfriend, proszę, zniszcz ten głos, błagam cię. Ty zaraz tutaj wyjdziesz z sopranów, powyżej sopran zaraz wyjdzie. <laughs> Tak, jest okrwawiony, ale na oknie. Czemu ten pociąg jest okrwawiony na oknie? Nie wiem. <laughs> Dziwne strasznie. Tam też inne postacie jeżdżą. Możecie mi napisać w komentarzach, jak ci dopatrzyliście tam kogoś jeszcze znajomego. O, no i duecik! Uwielbiam duecik. Ale cały czas to powinno być na odwrót. Ten głos Sky to powinien być głos boyfrienda. <laughs> Dobra. Udało się. Kurde, no miss jeden, no gdzie? O kurde. Taką serię będziemy musieli walnąć? Dobra. Trzeba się przygotować. O Jezu. Ale się myli. No nie, no dwa misy, kurde. Chciałem full combo zrobić, chociaż jedno. Robię 10 razy szybsze piosenki tutaj, a tutaj, kurde, taki wolny nie mogę na full combo zrobić. No ale wolne nie oznacza łatwiejsze. To jest właśnie ten problem. Może im wolniejsze, nawet tym trudniejsze być. Dobra. Ale oni wyją. Jezus Maria. Boyfriend, uspokój się, co ty wyjesz tak? Ja pierniczę. Masakra. Dwa wyjce. Nie udało się full combo, niestety, kurde, no to jest po prostu smutek zawsze. 4 misy, jeden, to jest... Rozumiem, jak 50 misów to wtedy jest, ale jak tak malutko, to jest masakra. No dobrze, tak by się prezentował tutaj Sky versus Softy Boyfriend. Piszcie w komentarzach, co uważacie na temat tej serii z Minecrafta. A ja się z wami żegnam, jeśli odcinek się podobał, no to zostawcie lajka. Do zobaczenia i pa pa!